Zobaczymy to sobie i zaraz idziemy grać w ogóle. Bo dzisiaj szybciej idziemy grać, bo chcę sobie pograć w tego, w Prisona.
Co? Wiesz, co ma piernik do wiatraka? Że Denis kręci, jak Sandrę ktoś obraca. Arek, Arek.
Słowa Tomp? Tomp im pisał słowa? Ten Tomp?
Arek? Co? Wiesz, co ma piernik do wiatraka? Że Denis kręci, jak Sandrę ktoś obraca. Arek, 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 Sandra.
To na Denisa Załęckiego jest?
Trzeba nakręcić kilku typów. Fajka szybko mi opada od paru zaszczyków. Bez kitu. Pakiety V I P dla celebrytów. Bez kitu. Jedna modelka i kilku ochotników. Witam ja ciebie, Denisku kochany. Wiesz, jaka różnica jest między nami? Ja mogę wypożyczyć Ferrari, ją może wypożyczyć Ferrari. Bardzo przeszkadzał ci w Magdzie ogórek, a sam
<laughs> To, to nawet zabawny line. To, na, <laughs> to nawet zabawne.
jesteś burak, co właśnie jest w dupie. Szlaufa masz obok, to podlej ogródek, zanim ją ktoś tam przeora na górze. Czemu już, Denis, nie chodzisz na mecze? Z kibica został ci tylko doping. Może byś nagrał coś znowu w basenie, albo zrób fotę, jak siusiak ci stoi. Chcę zabłysnąć znowu ta gwiazdeczka. Farmazony zawsze doda jak Rabczewska. Są dwie ku... i Załęcka, i Załęcka. Dobra, kończę, a ty idź już puść klienta. Z zewnątrz twardy, no a w środku to za miękki. Nikt poważny już ci nie podaje ręki. Denis, wszystko ci się wali jak swingersi. Denis, wszystko ci się wali jak swingersi.
Myślisz, że jestem w strachu, bo mi narobili kwasu. Uciekli z klatki jak ty, bo obsrali się zawiasów. Dał słowo, więc bez kitu, wiem, nie będzie materiału. Weź se ten helikopter i już spierdalaj do Stanów. Ale się dobrali, ulicznik, ulicznica. On stoi na bramce, no a szmata się puściła. Pisałem na jej ofa, ale to Denis odpisał.
Jezus!
Mówi, że mnie obsłuży, jak na Sandrę mi nie styka. Ona niebieska platforma, ty masz niebieską kartę. Jak będziecie brali ślub, to zaproście, z chęcią wpadnę. Będzie tam pięć panów młodych, a ty, Denis, będziesz świadkiem. Stolik na sześć osób, kiedy idziecie na randkę. Miałem smarować cebulą dupę, ale jednak zjadłem.
<laughs>
Na poślubną noc posmaruj
Ja nie wiem, czy to jest diss na Denisa, czy na jego dziewczynę. <laughs> No bo to kurwa po Denisie nie jadą, jadą po tej lasce.
dupę lawrygantem. Czy bierzecie ją na spółkę lub czy na to są dotacje? Miały być obiadki, lecz ona chce kanapkę.
Z zewnątrz twardy, no a w środku to za miękki. Nikt poważny już ci nie podaje ręki. Denis, wszystko ci się wali jak swingersi. Denis, wszystko ci się wali jak swingersi. Z zewnątrz twardy, no a w środku to za miękki. Nikt poważny już ci nie podaje ręki.
Ja pierdolę.